Świetnie poszło. Gotowe na wielką bitwę maskotek?
To po kurczakowemu, no jasne!
Rozpoczynamy sportowy tydzień!
Tak jest!
Do wszystkich pierwszaków! Jeszcze nie wiecie, jestem przewodniczącą Rady Uczniów i przed nami tydzień kibicowania! Tydzień świetnych wyzwań i rywalizacji między szkołami. Gramy o upragniony dzwon zwycięstwa!
Tak! Tak jest!
Jak zwykle będziemy walczyć z naszymi rywalami! Liceum Empire Coast, które miało dzwon przez ostatnie 5 lat.
Bo! Niemożliwe! To nie byłaś ty?
No i co? Chodziłam tam rok temu. Och, 100 razy lepsza szkoła.
Wiem, co sobie myślicie. Dlaczego w tym roku miałoby być inaczej? <laughs> Ponieważ w tym roku mamy najmądrzejszych, najsilniejszych, najtwardszych, najfajniejszych, najlepszych uczniów, jakich widziała nasza szkoła!
Tak jest!
Może poza rocznikiem 9-6. U nich było 5 złotych medalistów, 2 zdobywców Nobla i 3 zdobywców Oscara. Ale kto by tam liczył? To my mamy w sobie najwięcej energii! A teraz do boju! Rywalizujcie i pokonajcie Liceum Empire Coast!
Tami chodziła do liceum Empire Coast? Już wiem, czemu nas nie lubi.
To wcale nie tak. Ona po prostu ma mały dylemat. Zmiana szkoły nie jest łatwa, zwłaszcza jeśli ta poprzednia podobała jej się bardziej.
Dobrze by było, gdyby ta też jej się spodobała.
W końcu i do tego dojdzie. Pokażmy jej, że tu też jest super.
Okej, uczniowie, pora rozpocząć pierwszą konkurencję Tygodnia Sportu. Maraton taneczny! Kiedy usłyszycie gwizdek, zaczniecie tańczyć i przestaniecie dopiero, jak już kompletnie padniecie z nóg. Ten, kto wytrwa najdłużej, wygra! Obie drużyny gotowe?
A gdzie uczniowie z liceum Empire Coast?
Ale ciacho!
Wcale nie jest taki fajny. <laughs> Myliłam się, jest wspaniały.
Co to za gość?
Poważnie pytasz? To jest Warren Buffington. To najfajniejszy gość w historii całej historii. Normalnie rządzi w szkole.
Trochę jak ja.